Dzień dobry, witajcie w kolejnej lekcji z serii Wędkarski Coach, Nauka Feedera. Dzisiaj taka bardzo prosta rzecz. Kijki do odmierzania dystansów. To są akurat kijki Matrixa. Możecie takie kijki zrobić samemu, po prostu z jakiegoś drutu. Ja na przykład na początku miałem rurkę P C V, zgrzałem sobie tylko tutaj u góry, nagiąłem z jednej i z drugiej strony, jaki jest metraż między jednym a drugim kijkiem. Ja preferuję trzy metry. Dlaczego trzy metry? Ano dlatego, że po prostu nie muszę przy tych kijkach wtedy chodzić. One są wbite, a ja stoję w miejscu z wędką do odmierzania. E, także wbijemy sobie kijki, szybko omówimy, o co w nich chodzi. Także wbijamy kijek, czyli distance sticks po angielsku chyba tak, czy measuring sticks, tak to się wygląda. Także mamy trzy metry, tak jak widzicie. trzy metry mniej więcej można sobie porównać do wędki trzymetrowej, że jest to ten dystans. Teraz dlaczego tych kijków używamy? Przede wszystkim jak chcemy łowić z klipsem i chcemy łowić precyzyjnie w jednym miejscu. Jednak tutaj nie do końca chodzi też o tą precyzję, bo od tego momentu, w którym my sobie tutaj zaznaczymy odległość, załóżmy trzydzieści metrów, możemy się przesuwać trzy metry za, trzy metry bliżej. Możemy sobie zrobić nęcenie tak samo jak wędkę do łowienia, czyli dwie wędki dzięki tym kijkom możemy zaklipsować tak samo. Jest to bardzo proste. Teraz dlatego trzy metry, dlatego że ja sobie tutaj zahaczam kijek, stoję sobie w miejscu i zobaczcie, jadę. Raz, dwa, trzy, cztery, do pięciu sobie dojedziemy. pięć razy trzy, mamy piętnaście metrów do szczytówki. W tym momencie sobie klipsujemy i wiemy dokładnie, że łowimy na piętnastu metrach. To jest dla osób, które, że tak powiem, zaczęły wędkarstwo, jeszcze do końca nie łowią z klipsem, do czego ja serdecznie zachęcam. Łowienie z klipsem otwiera bardzo dużo możliwości. Jedną z ważniejszych rzeczy jest to, że na klipsie jak rzucicie, odbija Wam się i podajnik można wtedy fajnie wprowadzić do wody. Bardzo często to produkuje po prostu brania, a jak rzucacie bez klipsa, ten podajnik jakoś dziwnie wpada, no to brań nie ma. A najważniejsza, że po prostu wiecie, gdzie łowiliście, co się działo, co było możliwe na takim dystansie do osiągnięcia. Możecie się przesuwać, możecie ustawić wędkę do nęcenia w ten sam sposób i po prostu być precyzyjnym i rozumieć, wiedzieć w swojej głowie, tak jakby mieć wizję tego, co robicie, jak i dlaczego. I to z tego można po prostu bardzo dużo wniosków wyciągnąć. Łowienie na kijkach z klipsem to jest to.